Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kochani, dziś zapraszamy do wysłuchania pięknego i ważnego orędzia Boga Ojca, przekazanego do Lindinoskiewicz. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania całości przekazu. Umiłowane dzieci, jestem zawsze z wami. Mówię to do was każdego dnia, abyście mi uwierzyli. Jestem z wami, gdy czujecie się znienawidzeni lub zranieni. Jestem z wami, gdy czujecie się poniżeni i zdradzeni. Jestem z wami w waszych radościach i smutkach. Wiedz, że moje serce jest tak pełne, tak wielkie, że mogę i trzymam całą ludzkość w moich kochających ramionach. Uwierzcie w moje życie dla was, moje kochane dzieci, nie wątpcie. Jestem Panem Bogiem i tęsknię za waszą miłością. Najsłodsze dzieci, mój cudowny Syn, Chrystus Jezus, płacze na widok tego świata. Czy nie widzicie, że nasza miłość do każdego z was jest tak wielka, że kiedy wy ranicie, to rani to waszego kochającego Boga i całe niebo? Kiedy jesteście radośni i dzielicie się ze mną swoimi radościami, jakże moje serce rośnie od miłości, a niebo świętuje obok mnie. Tak rzadko jednak dzielicie się ze mną radościami. A nawet wasze smutki trzymane są jak tajemne bóle w waszych sercach, jakbym nie widział waszych serc i nie znał waszych bólów. Umiłowane dzieci, jestem waszym kochającym Ojcem i sprawiedliwym Bogiem. Nie możecie tak szybko odrzucać mojej miłości i oczekiwać, że tak łatwo was opuszczę. Jestem waszym kochającym, zawsze kochającym Ojcem, którego miłość nie ma warunków. Nie możecie odpędzić mojej miłości. Nie jestem natrętny, ale moja miłość do każdego z was jest duża. Ja jestem miłością i mogę kochać tylko to, co stworzyłem. Powiedziane z takim uczuciem i z pobłażliwym sercem. Dzieci, mimo to, choć jestem miłością, jestem sędzią sprawiedliwym. Nie narażam was na niebezpieczeństwo w czasie waszego życia. Nie morduję waszej miłości, raniąc was, chociaż tak wiele moich ukochanych dzieci uważa, że winy tego świata są moje. Ja jestem Panem Bogiem i mogę znieść wasz gniew i rozjaśnić smutki w waszych sercach. Moje ramiona, skłonności czy też siła Boża są takie, że dokonam tego, co wy uważacie za niemożliwe. Jestem Panem Bogiem i wiecznym Panem.
Drzewa kłaniają się mi, a oceany odpływają, aby mnie zadowolić. Mogę sprawić, że niebo będzie ciemne lub sprowadzić na nie słońce i ciepło. Wszystkie rzeczy stworzyłem z miłością i radością. Wiedzcie o tym, moje kochane dzieci, że spośród wszystkich rzeczy, które stworzyłem, wy jesteście dla mnie najukochańsi, najbardziej kochani i najpiękniejsi. Moje serce rozradowane jest waszą miłością. Kiedy tak radośnie wyrażacie swoją miłość do Chrystusa Jezusa, mojego najukochańszego Syna i wiecznego przymierza z ludzkością, ta radość ogarnia serce Pana Boga. Umiłowane dzieci, wasze modlitwy również poruszają moje serce i proszę, aby wszystkie moje umiłowane dzieci nadal były rozmodlone i nieustanne w swoich modlitwach. Ten świat coraz bardziej odrzuca miłość, a czas spędzony na tych smutnych i bezowocnych wysiłkach jest zdradą serca waszego Pana Boga i Ojca. Nie lekceważcie mojego smutku i bólu, bo są one głębokie i niezgłębione. Dzieci, traktujcie mnie z całą powagą, kiedy mówię wam, nie bądźcie niepoważni, jeśli chodzi o wasz czas. Nawet oceany i rzeki, którym dany jest czas, znikną. Nawet wiekowe drzewa umrą przede mną w swoim czasie. Czy wierzycie, moje dzieci, że jesteście wolni od tych rzeczy, które się kończą? O, dzieci, jakże grzeszny jest ten świat. A te grzechy tak bardzo oddalają was ode mnie. Dzieci, grzech tak haniebny doprowadza wasz czas do gorzkiego i niszczącego końca. Umrzeć w grzechu niepojednanym z waszym Panem Bogiem i Ojcem Przedwiecznym, z pewnością oznacza, że nie będziecie mieli więcej czasu na miłosierdzie ani na wybór. Dzieci, uwierzcie, że kiedy odwracacie się ode mnie i odrzucacie wielką miłość mojego umiłowanego Syna, Chrystusa Jezusa, i odtrącacie, wyrzucacie lub odrzucacie dary udzielone wam przez Najświętszego Ducha, nie możecie oczekiwać, że otworzą się przed wami moje niebiańskie drzwi. O ukochane dzieci, grzech pociąga za sobą wielkie konsekwencje i są to rzeczy poważne i straszne, jeśli tak łatwo i całkowicie wyparliście mnie z waszych serc. Czy mam wam opisać, co to znaczy być wypędzonym do piekła po raz kolejny? Jest to gorsze niż wasz najgorszy koszmar i bardziej bolesne niż wasz najgorszy ból.
Musisz przebywać z demonami tak ohydnymi i nienawistnymi, że tam, gdzie one są, nie może być światła. Największą niedolą, jaką poznasz, jest całkowita utrata miłości. Będziecie wiedzieli, że ja jestem, ale waszym nieszczęściem będzie moja nieobecność. Nie możecie znać miłości, czuć miłości ani być pocieszani przez miłość. Wszystko, czym jesteście, jest wiecznie pochłonięte przez przerażenie i tak straszne kary. Dzieci, ja jestem Panem Bogiem i waszym kochającym Ojcem. Jaki ojciec pozwala, aby jego dzieci zachowywały się jak diabły, tak że w miarę jak rosną, stają się niesforne i straszne? W jaki sposób rodzic zwraca uwagę na swoje dzieci? Ja jestem waszym kochającym Ojcem i jestem sprawiedliwym i świętym Panem. Nie możecie oczekiwać, że wasz ojciec będzie tolerował wasze niekończące się grzechy. Dzieci, są tylko ci, którzy będą mnie kochać całkowicie, i ci, którzy nie będą. Wzywam te dzieci, które twierdzą, że mnie kochają i mówię im, o ileż większy jest wasz grzech, kiedy znacie mnie, a mimo to pozwalacie sobie popisywać się przed moimi świętymi oczami waszym złośliwym zachowaniem. Kiedy znacie moją miłość i wiecie, co przyjmuję, a czego nie przyjmuję, nie grzeszycie już przede mną, ale przychodzicie do mnie po moją wielką miłość i miłosierdzie. Ukażę tych, którzy używali mojego imienia, aby zhańbić moje dzieci, i którzy używali mojego imienia, aby uczcić tylko siebie. Uderzę z wieczną sprawiedliwością tych, którzy zmuszali innych lub zachęcali innych do grzechu przeciwko mnie. Uderzę z wielką furią tych, którzy choćby jedno dziecko sprowadzili na manowce lub oddalili od miłości Boga Ojca, Stwórcy i Ojca tego dziecka. Biada człowiekowi, który wprowadza w błąd lub zwodzi moje ukochane dzieci. Moja sprawiedliwość będzie szybka i ostateczna. Nie możecie działać z takim sercem przeciwko Ojcu, który was kocha, i oczekiwać ciepłego przyjęcia do mojego domu. Kiedy wasze serce wypełni się żalem i skruchą oraz wielką nadzieją na moje miłosierdzie i miłość, przyjdziecie do waszego Ojca, którego ramiona będą szeroko otwarte, aby dać wam całą miłość i miłosierdzie mojemu kochanemu dziecku.
Dzieci, nie myślcie, że można mnie oszukać, nie można. Moje serce jest świadome wszystkiego i obserwuje każdego z was z taką miłością i niepokojem. Kochajcie mnie w pełni i całym waszym sercem, a ja będę ogromnie radosny waszą miłością. Wiedzcie, że to jest prawda. Musicie znać te rzeczy, które ja akceptuję i uważam za dobre i niewinne, i te, których nie akceptuję i uważam za złe, brudne, obraźliwe. Umiłowane dzieci, stworzyłem każdego z was z miłości, z miłością i dla miłości. Nie oddalajcie się od miłości. Nie możecie być niefrazobliwi wobec czasu. Kiedy niebo rozbłyśnie i ten świat przewróci się na siebie, a ziemia ponownie wypluje truciznę grzechu, wiedzcie, że ci, którzy są kochający i wierni, będą mieli siłę i przewodnictwo. Ci, którzy mnie nie znają i postanowili odrzucić Chrystusa, będą musieli stawić czoła przerażeniu i bólom ognia oraz zamieszaniu, które jest nieodłącznym elementem straty i katastrofy. Nie możecie pozwolić sobie na nierozważne wykorzystanie waszego czasu. Jeśli powiedziano ci, że zbliża się burza, czy zwlekasz, ociągasz się i czekasz, aby doświadczyć jej mocy i szkód, czy też traktujesz to ostrzeżenie poważnie i przygotowujesz się? Jeśli powiedziano ci, że twoi wrogowie są nad grzbietem i w niewielkiej odległości od ciebie, to czy siedzisz i śmiejesz się przy posiłku, czy też przygotowujesz się do obrony? Kiedy będziecie musieli wybierać między światłem a ciemnością, sytością a głodem, piciem a pragnieniem, miłością a nienawiścią, co wybierzecie? Zbadajcie uważnie wasze serca, moje dzieci. Proście, abym was prowadził do rozeznania. Wiele z moich ukochanych dzieci jest sprawiedliwych, ale w swojej sprawiedliwości jesteście lub działacie wbrew miłości. Modlicie się do mnie, a godzinę później przeklinacie swoich braci i siostry. Nie wolno wam być złymi, samolubnymi czy nieprzebaczającymi, kiedy naprawdę kochacie waszego Pana Boga i Ojca. Kochajcie wasze siostry i braci bezwarunkowo. Proszę was, abyście kochali tych, których wolelibyście nienawidzić. Proszę, abyście modlili się za waszych wrogów i przebaczali tym, którzy zadali wam ból. Proszę, abyście kochali każde moje dziecko bez osądzania i bez okrucieństwa. Umiłowane dzieci, kochajcie tak, jak ja kocham i przebaczajcie tak, jak ja przebaczam.
Nic więcej nie możecie uczynić, co by mi się podobało. Uważajcie na pułapki ciemności, które są przed wami, bo jest ich wiele. Uzbrójcie się w nieustanną modlitwę i wiedzcie, że jestem z wami zawsze, kiedy życie jest jasne i kiedy staje się trudne. Jestem waszym Panem Bogiem i Ojcem Niebieskim. Mówię wam, czcijcie, kochajcie i oddawajcie hołd mojemu ukochanemu Synowi, bo jak go uwielbiacie, tak mnie uwielbiacie. Kochajcie, moje dzieci, i uważajcie na tych, którzy chcą was ode mnie oddalić. Kocham moje kochane dzieci i mówię do was, módlcie się. Módlcie się wytrwale, z miłością. Módlcie się za moje ukochane sługi, którzy błądzą tak daleko ode mnie, tak wielu z nich jest na granicy ciemności. Módlcie się za moje ukochane sługi, bo wkrótce zostaną wypędzeni, bo wypędzona zostanie również Eucharystia i jej wielka niezwykłość. Módlcie się, bo będzie to rzecz znikoma, msza święta i konsekracje będą dobrze ukryte. Módlcie się, moje dzieci, a wiedzcie, że pewnego dnia Eucharystia będzie dla was w dużej mierze stracona. Przygotujcie wasze serca na te jałowe czasy i módlcie się. Jestem waszym Panem Bogiem i pilnie czuwam nad moimi ukochanymi dziećmi. Módlcie się, moje dzieci, a ja jestem zawsze z wami, módlcie się i nie bójcie się. Kocham was bardzo mocno.